O, witam was w 11. odcinku mojego let's playa gry Legend of Zelda Link's Awakening. Ostatnim razem doszedłem do poziomu numer 7, to znaczy Wieży Orła. Tak? Orła? Sokoła? Eagle? Orła chyba. To już jest jeden z bardziej skomplikowanych poziomów. Także trzeba się pilnować. I gra tu też zajebista muzyczka, jak tradycja wymaga. Taka bardzo niepokojąca. No. W każdym razie, jak widzicie, poziom jest w rzeczywistości bardzo skomplikowany. Będzie jeszcze bardziej skomplikowany poziom wyżej, ponieważ są tu aż cztery poziomy w pionie. I chwilowo nie mogę, jak widzicie, zrobić wielkiego postępu, także będę musiał troszkę się nakombinować. I na pewno będę musiał skorzystać z tego kluczyka, co go znalazłem przed momentem. Więc moja typowa taktyka łażenia i szukania o, cholera. Zakosił mi tarczę? No, na szczęście nie. <laughs> Bo one mają tą zdolność. No, w każdym razie. O, i tu mamy odrobinę zajebiście ważnego giro. I właśnie chyba zbugowałem grę swoją drogą. Pamiętam, że mogłem to zrobić, ale ja jestem uczciwym człowiekiem, więc zrobię to... O, jednak zbugowałem ją permanentnie. <laughs> Okej. Ja jestem uczciwym człowiekiem, więc pozwolę się temu zamknąć. I ciągniemy, żeby to otworzyć. Co to jest za kula? Ta kula to jest w zasadzie jedyny przedmiot w grze noszony, który mogę przenosić między pomieszczeniami. I zostało to zaprojektowane w celach rozwiązywania zagadek oczywiście. I zagadka będzie wbrew pozorom zarówno skomplikowana, jak i dość prosta. No i zjebałem właśnie. Bo teraz się muszę cofnąć i znowu ją podnieść, ponieważ ona spadła. <laughs> Także muszę się pilnować. Tim, tim, tim.
Dlaczego ja to robię, jeszcze wam nie powiem. Ale... Nie pamiętam, czy ja powinienem przerzucić to tam w dół, czy... Chyba tak, dobra. Spróbujemy. Na razie skończmy nasz problem tutaj. Cholera. Fuck. Tak to jest z zagadkami polegającymi na losowości. Aj. Okej. Przeskakujemy tu. Dobrze, pamiętałem, że powinienem zabrać to ze sobą tutaj. Oczywiście nie mogę spaść, bo jak widzicie po podłożu są to dziury, w które jeśli spadnę, no to po prostu spadnę poziom niżej, także muszę na siebie uważać. Oj. Fuck. Dobra. Tak to załatwię. Dobra, teraz tak. Ja to musiałem wyrzucić poza. I teraz będę musiał kontynuować rozwiązywanie zagadek. Oj. Nie dotyk. Cholera. Dobra, trudno. Cholera, za późno zawsze. <laughs> Jeszcze jestem troszkę chory. Kurde, przestań się ruszać. Cholera, za późno. Oj, teraz to namieszałem. Dobra, wiecie co, ja was zresetuję, będzie szybciej. Dobra. No. Daliśmy radę. Mamy teraz kompas, będzie nam troszkę łatwiej. No tak.
Jak widzicie, kombinacja będzie trudna, wbrew pozorom. No ale nic, idziemy dalej. Zeszliśmy poziom niżej i teraz staram się zaorać wszystko. I tutaj środkowa pozycja. Chcę, żebyście zapamiętali tą pozycję, ponieważ ona wbrew pozorom będzie ważna. A tu swoją drogą macie specyficzne nawiązanie. Czy ktokolwiek poznaje tą postać? Tak, to jest Kirby. Także odniesień jest w tej serii po prostu od groma. W tej części serii jest od groma. Tylko się muszę pilnować, żeby mnie nie zassał. Świntuch jeden. Okej. Taka sytuacja. Moim zadaniem w tym momencie jest znaleźć wygodne miejsce do... O, no cześć panu. Ale teraz już w sumie mam całe te zaawansowane narzędzia, to nie jest aż taki problem. O właśnie. Także widzicie, mini-bossowie z pierwszych, prawda, poziomów się zamieniają powoli w zwykłych przeciwników. Dobra, trudno, nie ma co czekać. Cholera. Dobra. Okej. O! Teraz uzyskaliśmy po pierwsze dostęp do tentegesu magicznego. Czy mogę? Nie mogę. Więc muszę używać strzał do tego, także będę musiał je oszczędzać. Po pierwsze nie idę tu, tylko zaczynam się cofać. Ponieważ mam tu coś specjalnego do zrobienia. Tim, tim, tim. Tam się musiałbym dostać. Co jest trochę słabe, a kuli nie mogę zabrać ze sobą przez taki tenteges magiczny, więc najprawdopodobniej będę musiał kulę albo wbić z powrotem, albo zanieść tam. Myślę, że tak to zrobię. Najpierw wrzucę ją tu. Okej. Teraz teoretycznie mógłbym zejść na dół i otworzyć tamtą skrzynkę i chyba powinienem to zrobić, więc wracam. Widzicie, ten poziom już będzie bardzo skomplikowany. Będzie dużo, dużo, dużo latania za różnymi rzeczami. Dobra, skoro już nie mam tutaj nic do roboty, to se tu wejdę. Się trzeba pilnować standardowo. Au.
Okej. I tutaj powinienem był dotrzeć z tą kulką, czyli powinienem był ją przerzucić tam. W efekcie, jak to się pospolicie jak mówi pospolity, prawda? Pospolity lud zjebałem. <laughs> Co się niestety zdarza. Ale skorzystam przynajmniej z zaawansowanej wiedzy. Nie pamiętam tylko, czy to było tutaj, czy... No nic, zobaczymy. <laughs> Haha, było tutaj. Okej. Także se spadamy i fragment kamiennej, prawda, płytki, który jest mi kompletnie zbędny, no ale no już trudno się mówi. Skoro już go mam, wchodzimy tu. Jeszcze jakaś skrzynka jest tutaj. A, no dobra. Czyli trzeba tam spaść z boku i... To będzie skomplikowany poziom i długi odcinek, podejrzewam. Cholera! Fuck off! No. Ty też. Tutaj na razie jeszcze niewiele mogę. A, tego szukałem. Dobra, to będę pamiętał, że to tu jest. Oj. Oj, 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 oj. Aha. <laughs> Okej, taka sytuacja. Czyli muszę sobie to cyknąć. Teoretycznie teraz powinienem móc przejść tędy. Mhm. Au. Swoją drogą, czy ja mam... A, nie mam swojego magicznego napojku, więc będę się musiał pilnować. Także nie mam miętkiej gry. Tutaj nie mam po co iść, ale tu mam po co iść, jeśli dobrze pamiętam. Nie, nie mam po co tutaj iść. <laughs> Okej, o, to jest zbyt dawno grany poziom. Będę więcej go odkrywał niż rozwiązywał. Aha, miałem tam skrzynkę do obadania, o tutaj. Więc sobie już od razu to zrobię. Mhm. Aż ty chamie. A, super. Tajna muszelka. Odwal się, Kirby.
Ciekawe, czy mógłbym to obejść od dołu, ale raczej nie. No, blokuję. Dobra. Czyli wracamy do rozwiązywania zagadki właściwej. Co musimy zrobić? Z tamtymi kulkami, z tamtą kulką, jak pamiętacie, była sytuacja taka, że rozbijałem takie, prawda, wieży... Pfu, co ja gadam. Kolumny. Ma to pewien określony cel, który niedługo wam ujawnię. Tylko zrobię jeszcze podróż w tym kierunku ogólnym. Nie pamiętam, czy powinienem był tu spaść, czy nie, ale raczej nie. Okej, idę tu i wracam tu. Albo i nie. Cholera. Au. Nie waż się. No. Muszę chyba zejść na dół. O właśnie tu. Niedokładnie tu. Wejść od tamtej strony jeszcze raz i pójść w dół. Kirby, odwal się. No. Chciałbym mieć coś więcej do powiedzenia na temat tego poziomu, bo na razie jesteśmy na wczesnym etapie jego rozwiązywania i nie ma tutaj wiele do gadania, nie? Dobra, tam jest nasza kulka i na razie jest nam zbędna. Musimy iść na poziom wyżej, ponieważ musimy spaść od... Oj, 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 zapomniałbym. Zapomniałbym. Tych leszczy to ja jednak muszę się pozbyć. Oj. Au. Cholera! Zeszli się. Dobra. No. Udało się i teraz dopiero mogę iść na górę, ponieważ jest tam ta skrzynka i będę mógł z niej skorzystać w celach, prawda, transportowych. Co mi będzie bardzo na rękę, jak łatwo zrozumieć. Okej. Okay. Weźmy bęb trochę. Zawsze się przydadzą. <laughs> Wąż.
O, i widzicie, tu jest takie puste pole, nie? Dlaczego ono tu jest? To się okaże niedługo. Słabo, na razie nie chcę wydawać swoich kluczy, bo jest tutaj albo w ósmym poziomie miejsce, gdzie można się zablokować, jeśli użyję klucza w złym momencie. O właśnie, takie środkowe pole puste, nie? Hej, gówniarzu, czy myślisz, że możesz mnie pokonać? Dobra, chłopaki, bierzcie tego zabierzcie tego gówniarza sprzed mojej twarzy. Dobra, to teraz jak się go... Jorzao. Nie tak. <laughs> Muszę się pilnować, bo nie mam napojku zdrowotnego od szalonej Tracy, przypominam. Ty brudny szczurze! Ty pokonałeś moich braci! Zapłacisz za to! Nigdy cię nie zapomnę! Okej, mamy teleport. Zauważcie, że jest to teleport bardzo, bardzo wcześnie. Co jest dość nienaturalną sytuacją dla tej gry. Ach, świnia jedna. Oj, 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 oj. Okej, mamy klucz do bossa, który na razie jest mi zbędny. Teraz muszę sobie przypomnieć, czy przypadkiem nie było tu czegoś do opukania. Ale chyba nie. No dobra. Wracamy. Tym, tym, tym. A coś sobie przypomniałem. <laughs> Okej. Przypomniałem sobie dobrze, ale niedokładnie o to chodziło. Okej, czyli teraz, żeby móc robić postępy, to muszę to machnąć znowu. A może i nie. Kurde, kawki się drą jak pogięte. <laughs> Widzicie, to jest skomplikowany poziom, wbrew pozorom. Nie tu. Chociaż może i tu. Tak, tutaj.
Dobra. Teraz zwracam wam uwagę na te cztery kolumny, z których dwie już zdążyłem rozbić. I na tamtą pustą przestrzeń nad nami, która, prawda, tam sobie obowiązuje. Kurde. No aż ty cholera jedna! Fuck! No Jezu. 1, 2. No. Najbardziej wkurzające istoty z tego wszystkiego tutaj. Dobra, miałem iść tutaj. Okej, jesteśmy zablokowani, co znaczy, że musimy... W sumie, skoro bęb mi tyle daje, to chyba z bęb będę korzystał jako automatu do przesuwania dźwigni. Wróciliśmy na ten poziom, co oznacza, że idziemy tutaj i znowu musimy machnąć tamten przycisk, bo niepotrzebnie jednak skorzystałem z przenosin <laughs> skokowych. Mhm. Tym, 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 tym. Okej. Au! Dziadu. A widzisz. I ogólnie to jest zasadniczy problem, który przedstawia mi gra. Muszę się dostać tam do lewego, lewego rogu, ale to musi być przełączone. I nie mogę tego zrobić, póki co jeszcze. Dlatego to, co będę robił... To, coś drastycznie innego. Po pierwsze muszę sobie przywrócić sytuację wcześniej, żebym na dole mógł funkcjonować. A może nawet nie na dole. Rozejrzę się tam najpierw. Nie pamiętam, czy tam zaglądałem. Okej, i widzicie. Taka sytuacja. O, i tutaj to musi być przełączone w dół, żebym mógł kontynuować w dół. W prawo, co ja gadam. I nie mogę tego zrobić, póki jest taka konstrukcja pomieszczenia. Więc będziemy się starali na nią wpłynąć. I muszę to zrobić poziom niżej. Dlatego otwieramy to.
I w tym momencie mogę zrobić po pierwsze to. Dostałem tarczę drugiego poziomu. Jest to lepsza tarcza i będzie mi niezbędna do skończenia tego poziomu. Bo nie pamiętam, czy dobrze robię. Ale chyba robię dobrze. Okej. Tutaj bym miał swoją kulkę. To jest ruszone. Idziemy w dół. Au. Ciekawe, czy to się odnawia szybko. Nie. <laughs> Dobra, i w ten sposób musimy dotrzeć znowu na górę, żebym mógł z góry spaść. Żebym mógł z góry spaść i wziąć tą kulkę. Co nie jest łatwe, jak łatwo zrozumieć. Okej. To jest tam. Potrzebuję się dostać tutaj na górę. Żeby to zrobić, muszę spaść z góry. Więc będę tych kolesi maltretował, aż się uda. Okej. Muszę spaść w pomieszczenie obok, w lewo. Au. Okej. Z tego pomieszczenia tutaj obok muszę spaść. I nie mam jak. Jak widzicie. Co jest niefortunne. Co jest bardzo niefortunne. Czy ja właśnie sobie zepsułem save'a? Ponieważ, jeśli dobrze rozumiem, nie ma dla mnie sposobu w tym momencie, żebym mógł dotrzeć tam, gdzie trzeba. Chyba tak zrobiłem. No trudno. Oznacza to, że muszę zrobić. Kurna.
Save. I muszę wrócić do... <laughs> Muszę wrócić tutaj i iść z powrotem po kulę. Oj, ale już troszkę za długo ten odcinek trwa, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. I zobaczymy gówno, prawda, Wysoki Sądzie. To jest niedobrze. To jest wręcz niefortunnie, powiedziałbym. To jest sytuacja podbramkowa. Fuck! Powiedziałbym wręcz, że to jest zajebiście niedobrze. Ponieważ w chwili obecnej nie mogę robić postępów. A gra jest na tyle mądra, że zapamiętała lokalizację kuli. Więc jestem trochę w dupie, szczerze powiedziawszy. Chyba że... Nie, to nie zadziała. Shit. Czy jest sposób na zresetowanie kuli? Nie pamiętam. Dobra, jak pójdę tam na górę. Żebyście mi tylko nie przeszkadzali. Dobra. Niedobrze. Nie. Może taki reset pomoże. O kurde. Albo jeśli wyjdę i wrócę. Muszę spróbować. Nie skończę tego odcinka, dopóki nie sprawdzę tego. Okej. Skorzystam z teleportu szybko. Spadamy.
Fuck! Okej. To dzięki, że do mnie dołączyliście. Kurna. Muszę zajrzeć w internet. Shit, man.
Speelt de bal heel goed naar Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Oh! Frank de Boer speelt de bal naar Dennis Bergkamp. Die neemt de bal feilloos.
Cholera, internet nie mówi nic interesującego. No trudno. Będę musiał przyspieszyć tutaj. Będę szukał rozwiązania. Jak za dawnych dobrych lat. O Jezu, głupi jestem. Oczywiście, że jestem głupi. Jestem tak głupi strasznie, że no nie ma słów na moją głupotę. Tada! No nic, to z tego miejsca będę kontynuował, więc dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.